Cześć wszystkim, tutaj Emilia z Emilia Szwedzki i dzisiaj pierwszy film instruktażowy, jak wypowiedzieć słowa i zdania. Słuchajcie, tyle mnie o to prosiliście i stwierdziłam, że to jest bardzo dobry pomysł, abym po raz pierwszy siadła i nagrała taki właśnie film, w którym powiem Wam, jak wypowiadać wszystkie słowa z mojej najnowszej broszurki, która jest broszurką o pracę. I jest to taki przedsmak, jak będzie wyglądał mój kurs. Oczywiście mój kurs będzie nagrany całkowicie inaczej, profesjonalnie przede wszystkim. Bo jak widzicie, aktualnie jestem u siebie w pokoju <laughs> i nie mam aż takich dobrych warunków, ale nie chciałam już przedłużać Waszego czekania i zapraszam Was serdecznie na naukę ze mną. Będzie to, mam nadzieję, owocna nauka, bo jak wiecie, jeżeli chodzi o język, to co się odwlecze, to niestety uciecze. Także do roboty, bierzcie swoje kajety i piszcie sobie polskimi literkami, jak to się wymawia. Zacznijmy. I jeszcze jeden komunikat. Tylko pierwsze słowo przeczytam w liczbie pojedynczej i mnogiej, ponieważ liczbę mnogą tworzy się bardzo prosto, dodaje się r, ar lub or i to wszystko jest wypisane, więc głupio by było, gdybym po prostu powtarzała to cały czas, to tylko traci mój i wasz czas, więc lepiej go ukrócić i tylko pierwszy przykład tak zrobię, a reszta już tylko w liczbie pojedynczej. En lön i löner to wypłata i wypłaty. Ale bardzo ważne, żeby nauczyć się tego słowa porządnie, ponieważ w dwójce mamy ett lån, lån i to już jest pożyczka. I to jest bardzo ważne, różnica. Czy ktoś nam płaci, czy my komuś, no chyba to wiadomo, że jest różnica i to całkiem spora. En lön i ett lån. Pierwsze lön, drugie lån, ło, ło. Pierwsze e, trochę jakbyśmy nie wiem co. <laughs> Trochę jakbyśmy siedzieli na toalecie. E. A drugie ło, ło, takie wow, ło. Ok? En lön, ett lån. 3. En arbetsgivare, czyli pracodawca. En chef, szef. Ch to ch. Tutaj ch. En arbetare. En arbetare. Pracownik. 6. En arbetsplats. En arbetsplats. Czyli arbets i plac. Arbete, praca. S to jest, że coś do czegoś przynależy. Arbets, plac. Miejsce pracy. Tak? Czyli nie praca miejsca, tylko miejsce należy do pracy. Dlaczego? Dlatego też praca ma s. Ett avtal. Umowa. Ett avtal. Umowa. 8. Ett villkor. Ett villkor.
Warunek. 9. En lönehöjning. En lönehöjning. Podwyżka. Pierwsze słowo lön. Lön. Dziewiąte, przepraszam. Lönehöjning. Widzicie? Pierwsze i dziewiąte, jak się doda jeszcze höjning, to mamy podwyżkę. Czyli wypłata wysoko, to podwyżka. 10. En betalning. En betalning. Płatność. 11. En sjukskrivning. En sjukskrivning. Chorobowe. Będziecie też słyszeć inne wymowy. Sjuk, huk. Ja nie jestem Szwedem. Ja nie mam dialektu jakiegoś specjalnego, może sztokholmski, tam z deka. <laughs> Na pewno nie mam skånska, ani smoleńska, ani göteborgska, więc po prostu ja mówię sjuk, ale w innych częściach Szwecji będą mówić inaczej. Także nie bądźcie zdziwieni, jak właśnie się zastanawiacie właśnie nad tym, dlaczego tak jest, no to trzeba sobie wybrać albo szy, albo ch. To zależy od Was, kochani, i gdzie mieszkacie, i jak się czujecie na siłach, co dla Was jest po prostu łatwiejsze. En medarbetare, współpracownik. Arbete, praca, med, z. To medarbetare, współpracownik. En kollega, kolega. En kollega, kolega z pracy oczywiście. <laughs> En tjänst, usługa. En tjänst, usługa. Ś, T, J, E, tjänst. Tjänst. En tjänst. En ledighet. G jest tutaj praktycznie nieme. Ledighet. Ledig, można powiedzieć ledig. Ledighet też można powiedzieć, ale ja mówię ledighet. Czyli to takie G prawie nie wypowiedziane. Natomiast pamiętajcie, jak macie mówić ledighet albo ledighet, to lepiej powiedzieć zbyt wyraziście, zbyt przekoloryzować, wtedy Was zrozumieją. A jak będziemy skrótowcami mówić, no to niestety, niestety nie. Na razie nie umiem na tyle języka, żeby sobie skrótowce samemu robić. I to jest w ogóle wolne. <laughs> 16. Ett semester. Ett semester. I okej, ja mówię semester, ale możecie powiedzieć semester. I uwierzcie mi, jak ja mówię na co dzień, to nie mówię o, ett semester. Nie, ja mówię semester. <laughs> Nie chce mi się bawić w akcenty. Aczkolwiek akcent można mieć. Jak człowiek chce, to można. Można się nauczyć. 17. En semesterdag. En semesterdag, czyli dzień urlopu. En kund. En kund, czyli klient. En uppsägning. Mamy pod 19 en uppsägning, czyli wypowiedzenie. Uppsägning, czyli podnosimy coś i wypowiadamy. To jest uppsägning. <laughs> En uppsägningstid, czyli uppsägningstid. Czas wypowiedzenia. En anställning. No może zanim będziemy wydawać wypowiedzenie, to trzeba by było wiedzieć, jak jest, słuchajcie, zatrudnienie. <laughs> En anställning. En anställning.
Mobbing. Strzeżmy się go. Żebyście wiedzieli, jak ktoś wam wchodzi na głowę, co powiedzieć. Mobbning. Mobbning. Dwa B. B, B. Mobbning. Mobbing. Po prostu. Związek zawodowy. Warto mieć, jakby był mobbing w pracy. Ett fack. Ett fack. No trochę to brzmi, słuchajcie. Nie wiem, czy mi to nie zablokuje <laughs> ten YouTube. Ett fack. Att jobba. I to jest, słuchajcie, czasownik. Mamy pierwszy czasownik. Att jobba. Czyli jest to czasownik, czyli czynność, pracować, to jest coś robimy. Co robimy? Pracujemy. I w bezokoliczniku, czyli takiej formie podstawowej, którą mamy w słowniku, wszystkie czasowniki w języku szwedzkim będą nam się zaczynać na att. Att jobba, pracować. Att arbeta, też pracować. Widzicie? Czasownik, czasownik, att, att. To jest to samo. Czasownik w bezokoliczniku w podstawowej formie. Tylko co? Jaka jest różnica? Czemu jobba i arbeta to wszystko jest pracować? Różnica jest taka. Mówicie jak chcecie, ale jobba to jest bardziej potoczny język, a arbeta to jest pracować, to jest taki formalny powiedzmy, nie do końca, bo to nie jest jakoś obraźliwe, że mówimy jobba, natomiast arbeta będziemy używać w papierach, wiecie, gdzie byście coś nie podpisywali, jakieś umowy czy cokolwiek, no to będzie jednak arbeta. Jest to to bardziej formalne słowo. Att åka till jobbet. No to i zobaczcie, tutaj mamy czasownik att åka, jechać, att åka, ale dochodzimy jeszcze tutaj na słówko till jobbet, w sumie dwa słówka, do i pracy. Att åka till jobbet, a można też powiedzieć att åka till arbetet, prawda? 27. Att vara albo att bli sen. Słuchajcie, att vara i att bli. To jest temat, na pewno nie na ten film, to jest temat na mój kurs długi. Trzeba go po prostu pamiętać jak amen w pacierzu. Ale pokrótce powiem Wam tak. Att vara to znaczy być. Czyli najważniejszy czasownik w każdym języku. Att vara. I att bli to stawać się spóźniony. Tutaj w tym przypadku. I dlaczego to jest takie ważne? No, trzeba go odmienić, więc to att vara to jest bezokolicznik do tego czasownika, co może Wy już znacie, odmienionego osobowo är, tak? Jag är, du är. No to to är to jest właśnie to być, tylko już odmienione osobowo, czyli ja jestem, ty jesteś. To na pewno kojarzycie. Att ta ledigt, brać wolne. Att ta ledigt, brać wolne. Hårt, ciężko. Länge, długo. Länge, długie e, länge, długo. No i słuchajcie, teraz przechodzimy do zdań. Zdania przeczytam sobie raz, a Wy możecie sobie tak spowolnić na YouTube, jest taka opcja, tutaj taka Kolczatka? Nie. Zębatka. Można sobie kliknąć i spowolnić tam. Można sobie odtworzyć od nowa, można sobie zatrzymać, także na spokojnie, jak macie czas, zróbcie sobie, jak uważacie, a ja przeczytam wszystko raz a porządnie i będziecie mieli na czym pracować. Jag har en hög lön. Ja mam wysoką pensję. Vi behöver ta ett lån. Potrzebujemy wziąć pożyczkę. Min arbetsgivare heter Stefan. Mój pracodawca ma na imię Stefan. Din chef är inte här. Twojego szefa tu nie ma, a dokładnie twój szef nie jest tutaj. Jag är en bra arbetare. Ja jestem dobrym pracownikiem. Det är lugnt på min arbetsplats. W moim miejscu pracy jest spokojnie. Jag behöver få mitt avtal. Ja potrzebuję dostać umowę. Det finns några villkor. Jest parę warunków. Jag förtjänar en lönehöjning. Ja zasługuję na podwyżkę. Din betalning blev nekad. Twoja płatność została odrzucona. Hon fick en sjukskrivning. Ona dostała chorobowe. Emilia och Aron är medarbetare. Emilia i Aaron są współpracownikami. Aron är min kollega. Aaron jest moim kolegą z pracy. Vi erbjuder olika tjänster. My oferujemy różne usługi. Du behöver en ledighet. Ty potrzebujesz wolnego. Mitt semester börjar i juni. Mój urlop zaczyna się w czerwcu. Jag får en semesterdag per månad. Ja dostaję jeden dzień urlopu na miesiąc. Kunden har alltid rätt. Klient ma zawsze rację. Alina fick en uppsägning. Alina dostała wypowiedzenie. <laughs> Uppsägningstiden är 3 månader. Wypowiedzenie to 3 miesiące. Jag söker en anställning. Ja szukam zatrudnienia. Mobbning på arbetsplatsen är förbjudet. Prześladowanie w miejscu pracy jest zabronione. Är du i facket? Jesteś w związkach zawodowych? Vi jobbar på en mataffär. My pracujemy w sklepie spożywczym. Ni arbetar på ett företag. Wy pracujecie w firmie. Jag måste åka till jobbet. Ja muszę jechać do pracy. Jag blir sen på grund av biltrafiken. Będę spóźniony przez korki.
Hon tar ledigt i september. Ona bierze wolne w wrześniu. Jag jobbar hårt. Ja pracuję ciężko. De jobbar här länge. Oni pracują tutaj długo. Prawda, że proste? Oto już wszystkie zdania i wszystkie słówka. Mam nadzieję, że posmakowaliście troszkę mojego kursu, troszkę liznęliście, jak to może wyglądać. Oczywiście w bardziej profesjonalnym tutaj, słuchajcie, studio. I jestem, słuchajcie, pełna nadziei, że była to przyjemna, fajna i prosta nauka. Dajcie znać, jak Wam poszło, które słowo jest najtrudniejsze, które jest najłatwiejsze. No i oczywiście, jak zwykle, czy prawda, że ten szwedzki jest prosty? <laughs> Buziaczki i pa pa!